Szybkie, tanie i zdrowe sushi domowe. Wystarczy ten taki oto płatek nori podzielić na cztery części, po czym taką tą stroną, która jest bardziej chropowata, zwilżamy wodą nasze płatki. E, tutaj mam ryż, po prostu zwykły biały ryż, ale może być również ryż brązowy, to wtedy będzie jeszcze zdrowiej. Kuleczka takiego ryżu. E, wymieszałam ten ryż, e, albo można z odrobiną octu ryżowego, albo po prostu soku z cytryny. Ja lubię odrobinę ostrości, czyli po prostu ciutkę wasabi, ale może być też na przykład nasz chrzan. Kawałeczki awokado, do tego ogórek. Kleimy razem serkiem takim do smarowania pieczywa śmietankowym. No i łosoś wędzony. Całe to towarzystwo teraz zawijamy. No i teraz dekoracja. Może być ogórek, plasterek imbiru i odrobina sezamu. Takie sushi możemy sobie zabrać do pracy, ale, albo na przyjęcie, ale i tak bardzo szybko zniknie.